Witam serdecznie wszystkich oglądających. Dzisiaj przychodzę do Was z przesłaniem miłosnym na wiosnę 2024. Wybiorę tutaj trzy grupy kart i Wy sobie wybierzecie jedną z tych grup i to będzie przesłanie dla Was. Czyli grupa numer 1, grupa numer 2 oraz grupa kart numer 3. Jesteście gotowi? To zaczynamy. Grupa kart numer... O, tak było. Grupa kart numer 1. Co tutaj Wam miłość? Co karty w miłości pokazują? Przede wszystkim, moi drodzy, umiarkowanie. Umiarkowanie ponad wszystko. Tak jak to się mówi, alkohol jest dla ludzi, ale należy znać odpowiednią miarę. Jedzenie tak samo. Miłości tak samo. Tutaj mam kartę takiego kogoś, kto Was będzie kusił, zwłaszcza materialnie albo swoją pozycją taką, nie wiem, czy zawodową, czy materialną. Generalnie osoba zamożna, która czymś tam chce się pokazać. I chodzi o to, żebyście tylko na to nie zwracały uwagi. W sensie nie, żebyście w ogóle nie zwracali uwagi na to, ale żeby nie był to główny jakiś tutaj wyznacznik, czy też jakiś taki priorytet, za co z tą osobą chcecie, dlaczego z tą osobą chcecie być. Także osoby, które tą grupę kart wybrały, jak najbardziej. Jeżeli szukacie partnera, to znajdziecie go. Partner zamożny, ale może mieć pewne wady, które w dłuższej perspektywie czasu nie będą na przykład do zaakceptowania. Może być jakiś zaborczy, nie wiem, no cokolwiek, co będzie Wam nie odpowiadać. To też <clears throat> mówiąc, że by te pieniądze, które on ma, którym jakoś się tam pokazuje, szczyci, żeby Wam nie przysłoniły tej relacji, że należy najpierw kogoś poznać, żeby się później nie rozczarować. Czyli drodzy moi, ja bym tutaj radziła takie Umiarkowane angażowanie się, czyli nie od razu miłość, żebyście po prostu potem się nie czuli rozczarowani, tak? Czyli osoba, która generalnie dobrze Wam życzy, osoba, która chce dla Was dobrze, ale ja bym to widziała tak, że jego zawsze musi być na wierzchu, czy też jej, jeżeli to będzie kobieta. Czyli osoba, która wszystko jest dobrze, dopóki nie sprzeciwicie się. Wszystko jest dobrze, dopóki nie wychylicie się poza tą miarę, o której mówi umiarkowanie. Jeżeli będziecie grać tak, jak on gra, będziecie tańczyć tak, jak on wam zagra, to będzie wszystko ok, ale jeżeli wychylicie się ponad to, sprzeciwicie, to już może nie być tak kolorowo. Więc drodzy moi, zastanówcie się, czego chcecie od miłości, od uczuć. Osoby, które wybrały drugą grupę kart. No ja bym powiedziała, że tutaj świetne karty. Słońce, jedna praktycznie najlepsza z kart w tarocie. Ktoś tutaj do Was przychodzi z sercem na dłoni. Ktoś tutaj chce Wam dać samego siebie. Tylko wy tak naprawdę nie wiecie, czy tego chcecie. O czym mówi ta karta. Czyli takie kręcenie nosem, trochę wybrzydzanie, może branie tej drugiej osoby też jakoś tam pod włos, niezgadzanie się z nią, takie trochę na przekór robienie, takie wypróbowywanie. No i co? No i co, moi drodzy, jak ona może Was przekonać? Pokazuje się tutaj sytuacja materialna. Czyli dopiero kiedy on tutaj pokaże materialnie, że jemu zależy, że nie wiem, powie: słuchaj, dam Ci mój samochód, możesz nim jeździć, zatankuję Ci go, jak Ci się paliwo skończy, możesz nim jeździć, słuchaj, możesz zamieszkać u mnie, nie płacisz za nic, za jedzenie, za prąd, za gaz, za, nie wiem, za inne media, możesz pracować dla mnie, świetne wynagrodzenie Ci zaoferuję, cokolwiek, to wtedy może ta perspektywa tego takiego braku zaufania, czy też niechciejstwa może się tam gdzieś zmienić. Czyli ja bym powiedziała, świetny partner, ale jakoś tutaj brakuje Wam zaufania do niego i to nie to, że macie jakieś powody, tylko po prostu może jesteście sparzeni na jakichś błędach, jakieś tam przeszłe doświadczenia mogą sugerować temu, że należy być ostrożnym. Powiedziałabym, tego brakuje tym osobom, które wybrały grupę kart numer 1. Czyli powracając do tej grupy kart, świetny partner, który chce dla Was jak najlepiej, tylko trochę zaufania do niego. No i osoby, które wybrały trzecią grupę kart.
Też jest miłość, też jest miłość, słuchajcie, jeżeli szukacie miłości, to tu też jest miłość. Miłość poznana w okolicznościach, ja bym powiedziała, takich formalno-prawnych, surowych, gdzieś tam się podpisuje jakieś umowy, może w kolejce na poczcie się czeka, też się jakieś tam podpisuje, tak, potwierdzenie odbioru, może umowę o pracę. W każdym razie w takim właśnie środowisku, gdzie ma się do czynienia z jakimś papierkiem, dokumentem, który należy podpisać. No i co tutaj mówią karty dalej? Mówią karty o osobie, która jest szanowana na stanowisku, ale jednocześnie młoda duchem, taka energiczna, pełna pomysłów, tak? Tylko też nie wylewająca za kołnierz, więc jeżeli Wy na przykład macie z tym problem, no to takie trochę może być wciąganie siebie wzajemnie w nałogi, więc na to, drodzy moi, uważajcie. A tu zaraz pojawia się też jakiś młodszy od Was osobnik, czy też pani jakaś młodsza od Was, która gdzieś tam mocno Was zaintryguje. Ja bym powiedziała, to jest taka karta zaintrygowania, ale takiego, och, jak on mi się podoba. Nie znam go, nie wiem nic o nim, ale on mnie tak kręci, że nie wiem, ten to taki jest trochę przewidywalny, tak? Taki dobry wujek, który tam na kolacyjkę zaprosi, gdzieś tam zawiezie, przywiezie, ale on jest przewidywalny. Ale ten to jest dopiero ogień dym. Więc gdzieś tam aż dwie takie różne osoby mogą się pojawić, to zarówno płci męskiej, jak i żeńskiej, tak? Bo to jeżeli jesteście mężczyzną, to też może być kobieta, która będzie Was bardzo tam kręcić i rozpalać. Ale jednakże, co tutaj chciałabym powiedzieć, że król to jest król. Król to jest osoba taka, może się zachowywać jak gówniarz, ale to jest osoba, która, no tak jak powiedziałam, jest starsza od Was, decyzyjna, ale król nie robi niczego tak pochopnie. Może udawać jakieś tam, wiecie, chocki, klocki, wygłupy, ale on wie, jest pewien swego. A ten pan, ten to taki, no nie chcę tutaj brzydko mówić, ale zaliczy i kolejna jakaś tam kreseczka w kalendarzu, tak? Więc tutaj no, wybór należy do Was. W każdym razie wszystkie osoby, które wylosowały pierwszą, drugą czy trzecią grupę kart, mają szansę na poznanie kogoś. I tutaj kwestia kogoś do związku, kogoś do uczuć. Teraz kwestia, co z tym zrobicie, jak do tej relacji podejdziecie. Ja wszystkim życzę miłości, nie tylko w miesiącach wiosennych, ale na całe życie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.